Robię herbatkę. To jest to, co wczoraj gotowałam. Ciekawe everyone, witajcie kochani w piątek o godzinie dziewiątej dwanaście. Oczywiście zmiana planów. Kuzyn już jest w drodze, ma być o jedenastej. Przyjeżdża sam. <laughs> E, będą pla- robić plaster, tak? Czyli co? E, szpachlować? No, no, nakładać gipsu, gipsować? Nie wiem, jak to się po prostu... Plaster. Będą robić plaster na ścianach. E, mój mąż od drugiej w nocy do teraz był w pracy, właśnie wrócił. E, będzie jadł śniadanko, roti, potem przyjedzie kuzyn, pójdą na remont. E, no, zobaczymy, jak ten się dzień potoczy. Ja muszę zrobić zakupy, bo lodówka pusta. Właśnie uzupełniam zapasy piwa w lodówce, żeby się schłodziło chłopakom do wieczora. A tak to pustki, pustki. Jagnięcina jest z indyjskiego sklepu. No, wczoraj był. Robił taką robotę, że miał jechać do Lee, czyli do Lee za pięćdziesiąt funtów. Miało mu to zająć jakieś dwie i pół godziny w obie strony, a zajęło cztery, bo była, no, w zasadzie był wypadek na środku, czyli w obie strony był e, zawalone, więc trochę mu zeszło, aż tak się nie opłacało, ale i tak rozumiem, że zadowolony, bo od rana było busy i trochę zarobił. <laughs> Dobra, odezwę się do Was potem. Wyszedł vlog o pierwszym dniu po powrocie z Polski i była mega ładna pogoda. Wtedy przez trzy tygodnie, ponad trzy tygodnie była susza w Anglii i było przepięknie. Oczywiście wracamy do szaro, buro i ponuro, więc fajnie było popatrzeć na te, ten słoneczne wyjście do parku, takie wiecie, ładne kolory, słoneczko, krótki rękawek, cieplutko. Piękne wspomnienia było. <laughs> Minęło. Kiedy przyjdzie, podobno mają wrócić te upały, ale nie wiem. Jakoś tego nie widzę, bo miało być już niby w ten weekend, czyli od dzisiaj, jutra, ale jakoś się chyba nie zapowiada. Śniadanku deserek indyjski.
You're sniffing. Abby, did you sniff in here?
Do you, do you want to try?
No, these are his work.
Do you want to try? No? Are you want to try?
What is No.
India sweets.
No, no,
You like some India sweets? Ah, I didn't record. Oh, you want to try?
no.
A little bit.
No.
Tiny bit.
No.
<laughs> Bardzo dobra. Taka króweczka. W domu piątek, godzina dziesiąta, a ja myślę, śmieci! Biegnę, biegnę. Och, nie wywieźli jeszcze. Wyniosłam szybko nasze. <laughs> O matko boska. Powiem wam, że jak się przegapi, to jest tragedia, bo potem yy, no, kumuluje się to i problemy rosną. Śniadanko wjeżdża.
Do the design don't sir?
How about now?
Na tygodniowe zakupy i jeszcze spróbujemy oddać to, bo się za bardzo nam nie przydało. Żeby się oddać, więc idziemy teraz do Aldiego. Mamy już dodatkowe czterdzieści funtów. Going. Okay, going to the veggies we have to go. Nagrywałam w sklepie, jak dzieci idą ładnie przez parę sekund trzymając koszyk i się nic nie nagrało, głupi telefon. Teraz jedzą jabłka, ja pakuję. I przemyśleń, słuchajcie, zakupowych. Chyba się z wami nigdy tym nie podzieliłam. Więc po pierwsze, jestem dużą przeciwniczką e, tych brania reklamówek w sklepach. I to nie jakichś mega ekologicznych względów. Bardziej zawalania, że tak powiem, własnej przestrzeni, bo ja nie umiem ich potem wyrzucić, wiecie, o co chodzi. Więc <laughs> no i zazwyczaj wożę ze sobą torby, takie wiecie, wielorazowego użytku, czy to co tam mam, nie? Ale jak nie mam, to to nie jest wymówka, żeby kupić kolejny, tylko wrzucam luzem i potem w domu wynoszę, idę po reklamówkę i sobie opakuję, nie? Druga rzecz, to wiecie co, jest dużo żartów o klientach w sklepach, nie? O głupie pytania i tak dalej. Ale sprzedawcy też czasem po prostu inteligencją nie grzeszą, żeby nie powiedzieć często. I wkurza mnie na przykład, jak są pakowane zakupy, czy to na takie zamówienie, czy co, to w ogóle nie pomyślą, postawią ci kurde mleko na bułce i potem masz jakiś spłaszczony chleb i tak dalej, nie? Ale to jedno, ale to takiej oczywiście sytuacji nie miałam, no bo nie miałam zamówionych zakupów, tylko właśnie wykładam je, wiecie.
Mommy, go.
And I am in it. Muszę się wygadać, bo dzieci mnie wkurzyły w sklepie oczywiście. Czyli no radośnie, radosne były, ale po prostu wkurza mnie <laughs> czasami, wiecie, nadmiar energii też jest wkurzający, nie tylko, że tam nie muszą być fochy czy coś, tylko nawet taki nadmiar energii. W każdym bądź razie wykładam na to i otwierałem nową y, kasę, na której jestem, no i zaczynam nakładać od końca i to jest przemyślane, bo jak robisz zakupy, to na cieńsze kładziesz na spód, a na lżejsze na, na górze. Ja zawsze mam chleby na górze, więc jakbym to wyłożyła pierwsze do skasowania, to potem bym właśnie kładła pierwszy do koszyka i potem te ciężkie rzeczy bym musiała włożyć jakoś na to, nie? Więc ja zawsze właśnie wykładam sobie te, wiecie, pieczywa pierwsze na końcu. I potem jakby bliżej podchodzę kasy i wkładam te cięższe. No i jak jestem na przykład za kimś, no to jak on ma tą następny klient, to dopóki jego zakupy są, to to zatrzymuję, tak? Ale nie wiem, czemu zawsze oni ściągają to klient, mimo że widzą, że wykładam tak do przodu. Przecież dla mnie to jest mega logiczne, że wiecie, wykładam sobie bułki na koniec, bo wtedy jak będę pakować do koszyka z powrotem, wtedy bułki będę mieć na górze. A ja mam, wiecie, mam skrzynkę piwa, tak? I potem jakbym robiła to wydych nich, to bym tą skrzynkę piwa chyba tam w zębach trzymała, no bo bym nie wsadziła je na górę na zakupach, nie? I to jest, i wiecie, i oni zdejmują to, ja tam szybko podbiegam, kładę z powrotem i, i mówię, żeby nie, nie ruszać, bo wykładam te towary w tym kierunku, nie? Tak muszą poczekać, aż wyłożę każdą rzecz, żeby, wiecie, zacząć mnie obsługiwać, bo ja muszę tym pustym koszykiem przejechać na początek. Więc jaka w tym logika, to totalnie nie rozumiem. Dobra, grzeje się tutaj, więc jedziemy.
Z herbatką i lunczykiem, czyli muffinki i biszkopciki dla naszych pracusiów. Zobaczymy, co robią. Sekundę, bo robią tą ścianę yy, za drzwiami, <laughs> więc nawet drzwi nie otworzyłam, tylko zostawiłam im jedzenie i picie w tym przedsionku. <laughs> No cóż, nawet nie zobaczyłam postępu, ale robią korytarz, czyli powinno to fajnie wyglądać już dzisiaj za parę godzin, bo akurat drabina stała i Wiki stał na tej drabinie, więc nawet nie mogłam otworzyć drzwi. No, ale nie szkodzi, jestem bez dzieci, więc tak długo bym nie została, więc go zostawiłam <laughs> i wyszłam. W ogóle chciałam nagrać większą pogadankę, jak szłam do nich, a telefon do mnie: nie możesz nagrywać, jak jesteś na wideo rozmowie. No nie byłam na żadnej wideo rozmowie, no cóż. Ten telefon to już do lamusa. Obciążony jest tymi moimi filmikami i wykańcza się. W odwiedziny, a dzieci zobaczyły kota na drodze. A mają być jak ninja. O, już się wystraszył. <laughs> Oh, it's not see nothing because of the lights. <laughs> Yeah, of course it's video. <laughs> This time professional, I see. <laughs> Mm-hmm.
Are you telling this? Why are the men in the concrete machine?
Because we're mixing it more and more.
Yeah, look how hard working that is. <laughs>
Look, and see from here. No, no, not going closer. See from here, okay?
Wow!
It's mixing up. Look how much mixing. So good, yeah? And that's what we're doing here. When we take it out from there, not touching is wet still, okay?
Not touching, Arvi.
So this is what we're doing on the wall. Like this. When it go dry, it's gonna look like this. Okay?
And then they will make equal.
Happy?
<laughs>
Hmm? You happy?
I is that called concrete?
No, this is called cement, sand and cement.
What is concrete? This?
No, this is sand.
What? Why?
This is the sand. Okay, you be careful.
Przejechał tym vanem, bo widzicie, jakiś sprzęcie był. <laughs> My wchodziliśmy, to on wychodził, bo był na telefonie ze swoją mamą. Się przywitaliśmy, a teraz jak wychodzimy, to yy, mój mąż jest na telefonie ze swoją mamą. Ach, te indyjskie rozmowy z mamusiami.
Uh, because Yeah!
<laughs> Do you like the machine?
It's like a concrete machine.
Yeah, let's go. It's, it's Godzina czwarta i robię frytkę.
Oh,
To jest y, olej, który został mi po plackach ziemniaczanych. Powiem wam, że robiłam raz właśnie rybę y, taką, wiecie, w panierce w airfryerze i średnio mi smakowała, więc jak macie jakiegoś tipa, no to dodajcie mi znać. Bo była taka <laughs> zła ta panierka, taka, ym, no wiecie. Robiłam też taką odgrzewaną, w sensie z mrożonki. To ta panierka była ok, Z kolei ryba była beznadziejna. To mi ten tłuszczyk po tych plackach ziemniaczanych, to pierwsze co to była się rybka i jeszcze kręcił mi, że ra racuchę, żeby zrobić. Racuchę, tak, że jabłka. Ale nie wiem, bo teraz kuzyny na niego nie będą jedli. Eee, strata też energii mojej, ale zobaczymy, jaki brudny ten tłuszcz będzie po tej rybie. Pewnie już się nie będzie nadawał do robienia tych racuchów. A <laughs> średnie oświetlenie jest, nie pokazuję, jak ładnie rybka mi wyszła. Czekajcie. Tutaj też nie. W realu lepiej to wygląda. <laughs> Kiepsko to wygląda, tak ciemno. Złocista. Mam buraczki. W sumie fajnie by było zrobić buraczki od tej rybki, ale powiem wam szczerze, że za późno się za to wzięłam. I rybę z y, gruszką.
And Peter, can I ask you a question?
<laughs> Jego pomysł i ja. Hmm.
Yeah. You on this at the side.
Kroję cebulę i tak ryczy, że aż musiałam wam pokazać. <laughs> Yy, robię chili. O tak, tam jest burdelik. To jest po rybce, ale stwierdziłam, że najpierw pokroję to, zanim zabiorę się za porządki, bo nie wiem, o której chłopaki przyjdą, więc czosnek, chili, imbir. A tutaj kroję cebulę. I leci ze mnie jak z kranu. <laughs> No, a jak to skończę, to... A jeszcze mięso pokroję i wtedy zabiorę się za pomywanie. No, bo nie wiem, o której będą, to mówił coś o osiemnastej trzydzieści, jest osiemnasta, pięć po osiemnastej, więc wiecie. Wolę być przygotowana, chociaż jeszcze będę się kąpać, dopiero potem będę gotować, ale ja tak, tak skończę to kroić, opróżnię zmywarkę, zacznę pełniać zmywarkę, pomyję resztę. Tak nie jest tak źle, to tylko gary. Nie ma aż takiego burdelu. Oczywiście zależy dla kogo. Dla mnie. <laughs> Dobra, wracam do oglądania. Obecnie oglądam Mortalcie przegląd TikToków. To jeść, a potem niech chłopaki sobie radzą. <laughs> Zrobiłam im roti. Zdecydowanie wolę, jak kucharz, w sensie kucharz, jak kuzyn gotował wcześniej. Ten nowy styl mi nie podchodzi. Więc jak próbowaliście indyjskie jedzenie i wam nie smakowało, to nie znaczy, że nie lubicie indyjskiego, tylko zmieńcie kucharza. Wszystko zrobione.
Oh, Baja. खड़ा हो, baja. खड़ा हो, baja. Take your hands off of it.